Siemka! W dzisiejszym odcinku zajmę się uśrednianiem aktualnej straty na Witchen, pokażę też nowość na X T B oraz sprawdzimy, jak radzą sobie moje plany inwestycyjne. Partnerem odcinka jest X T B, broker, z którego korzystam na co dzień. Standardowo najpierw zobaczymy, co się działo w ostatnim czasie na portfelu. Na pierwszy ogień kolejna dywidenda z Armour Reita. No i w sumie do tej pory udało się wypracować dwadzieścia jeden złotych i dziewięć groszy. Aktualnie wstrzymuję się z kupnem kolejnych akcji tej spółki. Zobaczymy, jak sytuacja będzie wyglądać w kolejnym miesiącu. Ale mam na oku kilka polskich spółek, a niestety wpłaty robię niskie, więc trzeba się uzbroić w cierpliwość. X T B wprowadziło konto I K E, na którym można wypracować całkiem niezłą emeryturę. W tym odcinku nie będę opowiadał o wszystkim, ale warto wspomnieć, że na zyski wypracowane na koncie I K E działa ulga podatkowa, także gorąco polecam się tym zainteresować. Na pewno jeszcze zrobię odcinek o koncie I K E oraz o I K Z E. Ja wpłaciłem sobie symboliczną kwotę, ale jak widać już powolutku coś tam pracuje. Kolejna pozycja to wpłata w wysokości czterysta złotych. Jak wspomniałem wcześniej, chcę w tym miesiącu uśrednić stratę na Witchenie. Rozsądniej byłoby to zdywersyfikować, ale chcę nadać troszkę pikanterii, więc uśrednię to dokupując jeszcze więcej akcji Witchena. Według analizy technicznej mamy tutaj troszkę wsparć. Niestety akcje dokupię dopiero w poniedziałek, ponieważ Witchen nie ma możliwości ustawiania zleceń zakupu, gdy rynek jest zamknięty. Więc gdy ty będziesz oglądał ten odcinek, ja prawdopodobnie będę w trakcie zakupów. Przejdę jeszcze do planów inwestycyjnych. Sytuacja wygląda już całkiem nieźle. Uśredniony zysk około sześć procent. Nie dokładam na razie nic więcej ze względu na potencjalne rozwinięcie konfliktu Izrael-Palestyna, ale w przyszłości na pewno coś tutaj dorzucę. Nie chcę zbytnio opowiadać o tym, co zamierzam robić na portfelu za miesiąc, ponieważ ostatnio mówiłem o dokupowaniu Armour Reita, ale w obecnej sytuacji nie pasuje mi, żeby to robić. Mogę tylko powiedzieć, że jeśli nie będzie się działo nic nadzwyczajnego, to zacznę dywersyfikować. Dużo osób mi już o tym pisało, że powinienem o to zadbać i zadbam. Dziękuję za wszystkie podpowiedzi i zapraszam do pisania kolejnych. A na dzisiaj się żegnam i do usłyszenia w kolejnym odcinku.